Stajesz teraz w obecności Boga, Stwórcy tego świata, miłosiernego Ojca, który zdecyduje o zbawieniu twojej wiecznej duszy. Zaskocz mnie!
Robiłam brzydkie, sprośne rzeczy smutnemu staruszkowi.
Zwinęłam nagrobek z cmentarza i zwaliłam to na mojego brata.
Wsypałem mamie prochy do kawy, żeby zrobić bibę.
Bo wiesz co, babcia kupiła mi złotą rybkę i ją zjadłem.
Zmagam się z wrogimi myślami na temat męża.
Marie jest na mnie zła, bo zrobiłem kilka niewinnych fotek okolic krocza naszego sąsiada.
Rozbiłem autobus szkolny o słup telefoniczny i zrzuciłem to na syna.
Otrzymałem sakrament seksu oralnego, ale odpłynąłem, nim zdołałem się zrewanżować.
A potem znalazłem złotą rybkę w ubikacji, ale już nie była złota i wcale nie pływała.
Wiedziałem, że truła Cheta, ale nikomu nie powiedziałem.
Zatrzymałam se $5 z części Doli, która należała do Alfonsa.
Wolę patrzeć, a nie działać.
Tatuś tak bardzo mnie kocha.
Mój syn jest w istocie moim siostrzeńcem, a moja zmarła siostra była kurwą!
W tym gadającym kibelku nie ma papieru toaletowego.
Dobra, jest 18:00. Papa, synu! A, ty chociaż mogłeś umrzeć na koniec zmiany.